Tajlandia, kraj, do którego lecieliśmy z dużymi oczekiwaniami. Osiem nocy, sporo miejsc do zobaczenia i jeszcze więcej wrażeń. Jedno jest pewne, to podróż pełna kontrastów. Od upału i chaosu w Bangkoku, przez spokojną północ i duchowe świątynie, aż po tropikalne wyspy na południu. Nie wszystko było idealne, ale zdecydowanie było ciekawie. Nasza podróż zaczęła się w Bangkoku, mieście, które nigdy nie śpi. Dwa dni wystarczyły, żeby zrozumieć, że to miasto to zupełnie inny świat. Z jednej strony zapierające dech w piersiach świątynie, z drugiej duchota, zapach sosu rybnego unoszącego się w powietrzu i nieustający hałas.
Z łodzi już bardzo dobrze widać naszą świątynię Wat Arun. Znajdujemy się w jednej z najbardziej rozpoznawalnych świątyni w Bangkoku, Wat Arun. Jest to siedemnastowieczna świątynia buddyjska.
Jej wysoka wieża, pokryta tysiącami ceramicznych fragmentów i muszelek, lśni w słońcu jak zrobiona z porcelany.
Kurde, jaki świeży.
Hmm. Jak to w środku wygląda?
Kokos.
Kokos. A,
A teraz sprawdzimy, jak smakuje prawdziwy kokos. Mmm, rewelacja. Mm. A teraz będziemy próbować lodów kokosowych.
Hmm.
Jak to smakuje?
Bardzo dobrze mi smakuje.
Bardzo dobre.
Ja nie pamiętam tego filmu, dawno go oglądałem bardzo.
A teraz zmierzamy do jednej z najstarszych i największych świątyń w Bangkoku, czyli do...
E, świątyni e, Wat Pho, czyli świątyni leżącego Buddy.
Tak. I w tej oto świątyni znajdziemy ponad tysiąc posągów samego Buddy. Przed wejściem do świątyni trzeba ściągnąć buty i kapelusz. No cóż, ten Budda jest tak długi i duży, że ciężko go objąć.
Odpoczywający Budda, długi na czterdzieści sześć metrów, cały pokryty złotem.
Będziemy wrzucać dwadzieścia batów. I za dwadzieścia batów dostaniemy taki koszyczek z monetami i będziemy wrzucać do takich koszyczków, żeby mieć szczęście.
Cisza wewnątrz świątyni kontrastuje z dźwiękiem monet wrzucanych do metalowych mis, symbolem szczęścia i pomyślności.
Za mną znajduje się ranking najbardziej popularnych miejsc do odwiedzenia na świecie według TripAdvisora. I co ciekawe, świątynia Wat Pho, gdzie leży Budda, jest na siedemnastym miejscu.
Niedaleko, za białymi murami, rozciąga się wielki pałac królewski. Dawna rezydencja tajskich monarchów. W środku znajdziemy tłumy turystów, ale architektura i detale są niesamowite. Złoto, mozaiki, każdy element dopracowany do perfekcji. W sercu pałacu znajduje się świątynia Szmaragdowego Buddy, uznawana za najświętsze miejsce w kraju.
Idziemy zobaczyć szmaragdowego Buddę. Ale bardzo duże tłumy są. Niestety nie można w środku robić zdjęć ani filmu.
Na zakończenie dnia wspięliśmy się na Wat Saket, znaną jako Złotą Górę. Z góry roztacza się widok na całe miasto, a gdy słońce zachodzi, Bangkok zaczyna tętnić nowym życiem. A potem dla kontrastu Khao San Road, czyli najbardziej znana ulica w Bangkoku. Tłok, muzyka, zapachy, jedzenie, masa ludzi. Chaotycznie, głośno i intensywnie. Dla jednych klimat, dla nas trochę za dużo wszystkiego.
Jak już jesteśmy w Tajlandii, to warto spróbować też piweczka.
Będziemy próbować tradycyjnej zupy tom yum. Otóż zupka jest bardzo dobra, tylko trochę gorąca. Jak na takie upały. No.
A teraz kolejna potrawa, czyli mango sticky rice. Zobaczmy, jak smakuje. Może być.
I generalnie tak wyglądał nasz cały wyjazd jedzeniowo. Zupki typu tom yum, mango sticky rice i spore ilości pad thaia popilane lokalnym piwkiem Chang. Z Bangkoku polecieliśmy na północ do Chiang Rai. Tutaj czas płynie wolniej, a wszystko wydaje się bardziej mistyczne.
Świątynia Wat Rong Khun z końcem dwudziestego wieku bardzo podupadała. I w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku pewien lokalny artysta z Chiang Rai postanowił wyłożyć cztery i pół miliona złotych, by ją odbudować. Oto mamy efekt. Ten sam artysta postanowił, że tutaj ta świątynia i okolica będzie centrum nauk buddyzmu i medytacji. I z drugiej strony widać rusztowania, co oznacza, że świątynia ciągle nie jest gotowa. A myślę ją dokończyć na koniec dwa tysiące siedemdziesiątego roku dopiero. No cóż, jeszcze poczekamy. Tutaj za mną widać, jak ciągle świątynia jeszcze jest w budowie. No, są postawione rusztowania i tak jak wspomniałem, jeszcze, jeszcze im zajdzie kilkadziesiąt lat. Drugim miejscem, które musicie zobaczyć w Chiang Rai, musicie, to jest Niebieska Świątynia
Ale po prostu musicie. Wat Rong Sertean.
Wat Rong Seranteran.
Wnętrze zachwyca odcieniami błękitu, a siedzący w centrum biały Budda tworzy atmosferę spokoju i kontemplacji. To miejsce, które naprawdę potrafi wyciszyć.
Okazało się, że w Chiang Rai mamy jeszcze jedną rzecz do zaoferowania. Mianowicie jest to Wat Huay Pla Kang. A ta figura biała za mną to bogini miłosierdzia.
Z tarasu widać całe Chiang Rai i góry na horyzoncie. To właśnie ta część Tajlandii spodobała nam się najbardziej. Duchowa, ale nie przytłaczająca. Po zwiedzaniu ostatnie chwile w Chiang Rai spędzamy na odpoczynku w kociej kawiarni. Z Chiang Rai ruszyliśmy autobusem do Chiang Mai, miasta otoczonego górami i dżunglą. To miejsce ma zupełnie inny klimat, spokojniejszy, bardziej duchowy. Tutaj odwiedziliśmy sanktuarium słoni, które naprawdę dba o zwierzęta. Nie ma jazdy, nie ma łańcuchów, tylko opieka, karmienie i wspólne spacery. To było jedno z najbardziej wzruszających doświadczeń całej podróży.
Sprawdź, czy ma wysuszoną skórę.
I jak?
Fajnie się szoruje słonie?
Fajnie, fajnie. Ja też chcę go poszorować.
Potem pociągiem ruszyliśmy w stronę Ayutthayi, dawnej stolicy Syjamu. Ruiny świątyń i kamienne posągi Buddy przypominają o czasach, gdy miasto było jednym z potężniejszych w Azji. Wśród nich słynna głowa Buddy opleciona korzeniami drzewa w Wat Mahathat. Symbol tego, jak natura i historia potrafią współistnieć. Spacerując między ruinami, czuliśmy się, jakby czas zwolnił, jakbyśmy na chwilę zajrzeli w przeszłość.
Takich wycieczek na słoniach nie pochwalamy.
Tak, jakie łańcuchy nie zwisają.
Z północy polecieliśmy na Krabi, a stamtąd łódką na Koh Lantę. Plan był prosty, trochę odpoczynku po intensywnym zwiedzaniu. Ale ta część podróży trochę nas rozczarowała. Wyspa okazała się dość pusta, mało klimatyczna i rozciągnięta. Wszędzie daleko, mało życia, a plaże też bez jakiegoś efektu wow. Nie było źle, ale zdecydowanie spodziewaliśmy się czegoś więcej. Gdybyśmy mogli wybrać drugi raz, raczej pojechalibyśmy na inną wyspę. Na szczęście dalej było już tylko lepiej. Podczas naszego rejsu w stronę Phuket zatrzymaliśmy się na Koh Phi Phi, gdzie turkusowa woda, strome klify i widoki są jak z filmu. To zdecydowanie jedno z tych miejsc, które naprawdę warto zobaczyć. Po dopłynięciu na Phuket zatrzymaliśmy się w hotelu przy lotnisku, skąd następnego dnia wylecieliśmy do Wietnamu. Tajlandia okazała się mieszanką wszystkiego: piękna, chaosu, spokoju i frustracji. Bangkok nas męczył, Koh Lanta trochę rozczarowała, ale północ kraju wynagrodziła wszystko. Świątynie, natura i to właśnie tam czuliśmy prawdziwy klimat Tajlandii. Czy byśmy wrócili? Może tak, ale na pewno w inne miejsca.